Operatorze osiem szesnaście, gdzie ładujemy? Cemex.
Co chciałeś?
osiem szesnaście Cemex, gdzie tam się podstawiać?
Pod taśmę się może zostawiać, bo mam pełne.
Dobra, to jadę.
Siema, siema widzu, witam Cię, a w dzisiejszym odcinku lecimy na Zawiercie. Oczywiście pełną obsadą jedziemy. A w tym momencie jestem na obwodnicy Kielc, zaraz będą Chęciny i będzie można e-tolka wyłączyć. Od Chęcin do Jędrzejowa nie ma e-tola płatnego. Tylko w Jędrzejowie jest jedna bramka, ale my będziemy odbijać przed bramką, także gitara.
Plandeka uwalona. Powiem wam. Woziło się czarne złoto ostatnio, to i się uwaliła plandeka. Z kopalni jadę dwadzieścia siedem minut do Chęcin. Także spoko. I robimy cyk, cyk, zakończ przejazd i elegancko. Moi drodzy, za...
Po prawo to same bryki widziałeś, Tomek?
zobaczcie, jakie tu auta stoją. Magnumki, Magnolie, nie Magnolie, D C I,
Kurwa, bogaty komin.
Scanie sto trzynaście. Także gość chyba kolekcjonuje albo na czarną godzinę trzyma. Bo powiem wam, że te auta to tylko stoją. Jak się jeździ na Śląsk po węgiel, czy ogólnie w te strony, na Katowice, to cały czas w jednym w tym samym miejscu stoją te magnumki przy płocie. dwadzieścia pięć kilosów jeszcze do wysypu, także pedałujemy. Kierunek, moi drodzy, <clears throat> kopalnia Jaźwica. Pauzunia zrobiona w Jędrzejowie, obok Orlena, bo niestety na Orlenie nie było miejsca. Kapeć.
O, wystrzalik, ale szybko kurwa opanował, widziałeś? Dopiero były strzępy i już kurwa stał.
I jedziemy zabrać materiał z Jaźwicy. Ale fajnie się kurzy. Ładujemy zero dwójeczkę i lecimy. Dwie łyżki jest tyle.
trzydzieści osiem trzysta. Gotowe zero dwa.
Dziękuję bardzo.
Corsa, Corsa, Yarisa, kurwa, to same baby kurwa jadą.
Siemano. Zaraz odpalam, rozpinam się, stawiam obok samochód, bo będziemy demontować belkę tylną na samochodzie, bo pękła.
Ładowanie zero trzydzieści jeden i pół na P C C i kierunek Jedlicze. siódma zero pięć, a ja dopiero z kopalni wjeżdżam, także zajebiście się dniówka zaczyna. Kocioł będzie w Kielcach, kocioł w Morawicy, pewnie w Tarnowie to samo, ale pewnie na tej siedem trzy to się w ogóle nie pogoni, bo tam na Tarnów to jest przerąbana droga. Jedziemy, moi drodzy, miejscowość Szczucin. Trochę ta droga idzie jak krew z nosa, ta siedem trzy na ten Tarnów, ale najgorzej Kielce przejechać, no o siódmej rano, to było naj-, najgorsze. Przed Pacanowem wahadło, bo drogę robią. Od tego miejsca mam sto kilometrów do Jedlicza. Godzina czterdzieści pokazuje, ale liczę, że no tak dwie godziny na bidę. Czyli tyle, ile mi jeszcze czasu zostało, dwie godziny. Mam nadzieję, że dojadę do, do tego Jedlicza. Że nie będę musiał gdzieś stawać dwadzieścia kilometrów przed Jedliczem, bo to trochę słabo wyjdzie, nie? Ale najgorzej właśnie te Kielce, kurde, przetrzymały i dlatego tak zeszło, no. Jakby tak szło właśnie cały czas osiemdziesiąt na te Jedlicze, to baja. Dojechałbym spokojnie. Ostrów, moi drodzy. O nie, trzydzieści ton. Ale jadę na pusto. <laughs> Elegancko. Ładuneczek wysypany, Tomuś jest wypauzowany. Droga teraz jest na Ociekę, na Tuszymę. Przejeżdżamy pod A cztery, moi drodzy. Ładujemy cztery trzydzieści jeden na Tarczyn do Rafała, ale to wiadomo, no już dzisiaj tego nie zawiozę, bo już czasu nie będzie. Tylko tyle, co się załaduje, zjadę do domu. No i z rana start do Rafała, później powrót do domu i jadę do Nowej Słupi po węgiel, bo podobno w Nowej Słupi zrobili skład węgla P G G. No i będę jechał tam przywieźć pięć ton, pięć ton, aż pięć ton węgla będę jechał do Nowej Słupi dla klienta.
Operatorze dwadzieścia siedem trzysta i przełóż w lewo.
Jedziemy, moi drodzy, cztery trzydzieści jeden z Łagowa do Tarczyna. Kierunek Starachowice, Skarżysko i ze Skarżyska na Warszawę. Chyba najszybciej mi się wydaje. Można było na Kielce jechać, ale teraz o, wbić się tam o siódmej na Kielce to lepiej nie ryzykować. Już poczekać chwilę w Skarżysku i, i tyle, nie?
Tak, ale je, jeżeli na przykład osoba jest otyła, to ja uważam, że no można jej powiedzieć, że no jest, jest otyła, no bo to są fakty. Natomiast nazywanie dziewczyny Shrekiem to...
A ja nie powiedziałem tego o niej.
No weź. Nazywanie dziewczyny Shrekiem Ja się na...
Ja pierdolę, jaki P R to stary zrobię najgorszy.
to jednak, wiesz, jak ona sobie gdzieś to obejrzała, no to...
Przecież ona jest z Brazylii, ona nawet nie wie z... pewnie kim jest.
Wykiprowane, belka na dół, ośka do góry. I jedziemy, moi drodzy. Skład węgla, moi drodzy, Nowa Słupia, plac P G G. Tam węgiel, tam węgiel. Tomuś przyjechał po pięć ton węgla. No. Teraz zobaczymy. Powinni dać radę załadować to, nie? Tą małą koparcyną. Wykiprowany węgiel.